Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. A dzisiaj jestem znowu z Bartkiem
Cześć, cześć, cześć!
i sobie Bartek pójdzie kopać, szukać diaksów. Ja pójdę tutaj natomiast się zająć villagerami, bo muszę się Wam pochwalić, że poza odcinkiem tutaj sprowadziłam no właśnie, to po prostu naprawdę.
Taki koks zrobiła, że normalnie szok. Musicie...
Tutaj villager, który sprzedaje ochrona 4. Tutaj miał, po prostu nie miał żadnych książeczek. Zdjęłam mu profesję, postawiłam naprawa siadła. Tutaj,
Ciernie 1. Tutaj są ciernie 1.
ale to ciernie 3 polujemy, więc w sumie ciernie 1 to na pewno nie.
A tutaj biblioteczka i bookshelf, więc nic takiego.
Tak, a tutaj postawiłam te jakby tutaj płyty, żeby po prostu te villagery nie uciekały, bo ja się dzisiaj zajmę tymi villagerami, a Bartek pójdzie kopać.
No, to ja już lecę. Jak będę miała coś ciekawego, to będę...
O, znowu ciernie, tylko teraz już droższe trochę. Ciernie 1. <laughs> Dobra, więc...
Droższy. A, trochę. Dobra, to ja idę do kopalni, jak będę coś miał, to powiem.
Okej. Łagodny upadek 1. Jak...
Łagodny, nie, nie, upadku nie bierz, bo...
Nie, bo to coś musi być albo na zbroję, albo na mieczyk, albo na kilof. Odrzut nie. Albo ostrość 5, mogę się zdecydować. Oj.
Ostrość 5, tak, tak, tak.
To na pewno. O, mogłam zobaczyć, co on chociaż ma. Dobra. Jak miał teraz ostrość 5, to szkoda. Sharpnessik na pewno by się przydał, więc ta ostrość to musi być na pewno. A jak nie dzisiaj, może coś innego siadnie. Niezniszczalność też bym się skusiła na niezniszczalność, no bo ponieważ niezniszczalność mamy diaksowy kilof, gdzie można nałożyć niezniszczalność właśnie.
No, dopiero się rozwijamy, więc czego tutaj dużo wymagać, nie?
No właśnie. I też kop wszystkie żelazo, bo wszystkie rudy żelaza, bo bym zrobiła chętnie, wiesz co?
Tak, a tak w ogóle mam... Tak, tak. No.
Bym zrobiła chętnie beacon to potem, to jak będziemy już prosami na tym świecie, ale chętnie bym zrobiła na tym świecie tutaj nieskończoność.
Beacon ja bym zrobił.
Brać tą nieskończoność, bo to jest na łuk.
Na kilof, albo na... Albo no tak, no tak, zapomniałem.
Ale to jest na łuk, no bo jedną strzałę masz na wyku. Ej, ale ja w sumie mam, dobra. Bierzemy tą nieskończoność, no tak, to się na pewno przyda, bo to daje, jakbyście nie wiedzieli, nieskończoność daje, macie jedną strzałę w ekwipunku oczywiście i wystarczy wam ta jedna strzała, nie potrzebujecie więcej.
Bierz, bierz. Czekaj, ja mam jakiś łupek w piłku? Nie, niestety nie mam.
Ale pozbierałam te jakby z tamtej, jakby pozbierałam. Ostrość 5 teraz polujemy, albo niezniszczalność 3. Ostrość w sumie nie musi być,
O, dobra. Moje pierwsze żelazo na razie.
ale no. Wydajność 5, ostrość 5 lub niezniszczalność 3. Tak się umawiamy. Zmora stawonogów. Nie.
Przydałaby się lepsza siekierka do rozwalania tego, ale mam na razie taką, to mam na razie taką, jak się zniszczy, to zrobię żelazną, ale na razie taka mi wystarczy zdecydowanie.
Dobra.
Moc 5, nie! No i teraz co, moc 5 na łuk?
Kopalnia?
Dobra, ale brać moc 5 na łuk?
No.
No kurde!
No wiesz, no.
No, takie dobre.
Kurczę, ale... A może jeszcze jednego villagera byś przyprowadziła, co?
No właśnie też bym się postarała. Dobra, biorę tą moc 5, bo to nie będzie ten.
Dobra, spróbuj. Spróbuj.
Ale wiecie jaka jest jeszcze jest szansa, że te villagery, jak damy im więcej jakby profesji, będą jakby więcej im rzeczy sprzedamy, będą mieć może drugą książkę, więc ja wolę sprzedać tutaj coś.
A ja tutaj tak w ogóle mam kopalnię, więc... Kurczę.
O, okej, nabiłam jednego. Zobaczymy, co będzie miał. Ochronkę 4 nabiłam, więc bardzo fajnie. I klątwa uwiązania.
Diamenty, diamenty, diamenty!
Diamenty! O jacie! Dawaj, weź nie umrzyj. Weź nie umrzyj. Nie, weź nie umrzyj. Ja... W tym, jak my zrobimy w tym odcinku enchanting, to to będą jaja po prostu. To będą jaja.
Na pewno, bo to już są dwa, nie? Żelazo.
Naprawa, nie no.
Ja ginę. <laughs> Żartuję.
Dobra, Jezu, się przestraszyłam. Weź, Bartek, nie strasz.
Ej, tu mam żywe żelazo tak w ogóle, więc... Tu chyba na początku wykopię żelazo czy diaksy?
Diaksy, diaksy, diaksy.
Dobra. Patrz, patrz, patrz jak pięknie, kurde.
O jacie, ile diaksów?
Właśnie kopię za chwilę.
Rozkop i zobacz, ile będzie. O jacie.
Dokładnie, dokładnie.
Czadzik, czadzik.
Tutaj na górze, no, chyba tylko dwa.
SS. No nawet jeśli dwa, to i tak to już wystarczy na enchanting table. Ludzie, może w tym odcinku nawet zrobimy... Ja naprawdę możemy zrobić enchanting table, bo jak jakiś będzie sprzedawał biblioteczki, to naprawdę zrobimy enchanting... Wywal nasionko. A mogę się nasionko. A w sumie, dobra, nasionko się prędzej przyda.
Ale fakt, że znalazłem w ogóle kopalnię.
No, bardzo super. Bo ostatnim razem pamiętacie, że też w kopalni Bartek znalazł, więc no jakby...
Jestem zbyt mądry.
Kopalnia, gitara. Kopalnia, gitara. Dobra, dwie rzeczy będę mogła następne kupić, jakbym chciała jakby.
Dobrze, teraz ja muszę stąd wyjść, żeby się...
Tutaj im sprzedawać.
A w ogóle jeszcze tam jest kopalnia jedna. O cholera.
Dobra, zobaczymy, co będzie miała naprawka.
Czy nie?
Bo na naprawę już nas stać.
Jak to?
No normalnie mamy 13 emeraldów równo. I co?
Skąd?
Jedwabny dotyk na kilof!
Dobra, bierz! Bierz na ten diaksowy, bierz, bierz.
Bierzemy na ludziska, na diaksowy kilof po prostu takie rzeczy, że to po prostu seria. No jakby, no ja po prostu nie wierzę. Takie rzeczy na diaksowe kilofy, to po prostu to jest niewiarygodne normalnie, niewiarygodne. Takie rzeczy na diaksowe kilofy, takie rzeczy na po prostu rzeczy, że to po prostu jest, no jakieś po prostu ja. No jedwabny dotyk, to dobra. Po prostu no jakby Nieskończoność? Nie, nie chcemy nieskończoności. Tylko po prostu dajmy to tak, że po prostu zróbmy to w ten sposób, że po prostu no, jakby tak, że no nie wiem, na razie nic nie kupuję, bo po prostu nie stać nas za bardzo.
Ogarnij dupę. Staram się.
Nie stać nas, bo nie mamy tyle emeraldów, ale, może nas będzie potem stać. No teraz na nas w sumie na nic nas nie stać. Ja cię kręcę, ale kozacko ja, ale się jaram. Mamy jedwabny dotyk, czyli jak wykopiemy diamenty rudę, to będziemy mieć rudę. Nie jakby diamenty nam nie wypadną, tylko ruda.
To właśnie ja to lubię, nie?
No ja też to lubię. No ja po prostu nie... Szczęście 3 to dla mnie jest serio. Ja zawsze chodzę z jedwabnym dotykiem. Ja w ogóle takie rzeczy to po prostu... Halo, ziomek, co ty? <laughs> Haha, bardzo śmieszne. Dobra. Pójdźmy poszukać jakiejś trzciny, albo zróbmy większą farmę trzciny. Coś w tym stylu. Myślę, że to mógłby być dobry pomysł, żeby zrobić większą farmę trzciny, bo mamy dwie trzciny, to nawet te dwie trzciny to już dadzą dużo. No i po prostu serio. Kozacko. Jeszcze jak skończymy odcineczek, to jeszcze pewnie pójdę, żeby ogarnąć sobie jeszcze rzeczy jakieś. Gdzieś tutaj miałem, tak, mam nieskończone źródełko wody.
Ja tu się w ogóle nie odzywam prawie, nie?
No i ja po prostu, wow, ja w to nie wierzę.
No jakoś jestem sobie tego fajny.
Ja w to po prostu nie wierzę.
No, koks, koks.
Co się teraz dzieje po prostu.
O, żelazo, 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 dużo żelaza.
Ale no, rozmnóżmy sobie zwierzątka, jeśli możemy, żeby sobie pozbierać level. Tutaj odłóżmy tutaj te kilofy i może sobie postaramy sprowadzić sobie villagera. To możemy spróbować w sumie. Sprowadzić villagera. Tak, tylko co tutaj? Tak, trzeba zbudować budkę dla niego, to po pierwsze. To będzie ciężko zrobić, ale jakoś to zrobimy. No i
A co, jeszcze jednego villagera przyprowadzasz?
no chciałabym przeprowadzić jeszcze jednego, żeby dać mu jeszcze jakąś profesję.
To przywieź tak jak wtedy, tą łódką, tak jak wtedy my przywoziliśmy.
Tak, jak wtedy łódką.
Tylko najgorzej, bo zniszczyliśmy tą trasę, nie?
Ajaj, no właśnie. Ale dobra, to postaram się. Ja mam drewno, po co ja idę do tej ale w sumie jedzenie. Jedzenie. Jedzenie, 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 jedzenie.
Rozmnóż krówę. Krowy też rozmnóż jeden.
Tak, już rozmnażam świnki i krówki.
O, kolejne żelazo.
Bo krówki mamy jakby tutaj widzicie 4 już prawie, bo tutaj się urodzi następna i widzicie, małe są te. Bartek, masz łóżko przy sobie?
Tak.
O, no to się prześpi.
Gitarka. Dobra. Tutaj sobie teraz wejdziemy do tych tutaj owieczek oczywiście. I rozmnożymy sobie je. Mamy w ogóle już 12 level. Ja mam 12 level.
Ja mam 10.
To i tak też dobrze, 10 level. A niedługo chcę też robić enchanting na 30 level, więc tak po prostu sobie na razie zbieram, żeby po prostu już mieć na ten 30 level. I tak powoli staram się nie umierać, żeby powoli sobie zbierać ten levelek i żeby powoli wpadał coraz więcej, żeby tego levela było i po prostu no.
Tak. No i żeby było tak coraz szybciej.
No, a tą farmę rozwijam tutaj coraz bardziej, żeby po prostu tutaj było coraz więcej świnek. Jak widzicie, tutaj były dwie świnki, teraz jest więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej i jeszcze więcej, więc super. Tutaj mamy 4 mięska, to możemy je upiec, bo by mi się przydało jedzonko. Oczywiście upiekę je tutaj na naszym o tym. No tutaj sobie poczekajmy, aż się upieką. I no. Jeszcze nic nie urosło.
Ja tu mam trochę tego żelaza. Ile nawet
W sumie mogę spróbować, jak to na razie...
pół staka żelaza mam prawie.
To zobaczę, czy już spadły, czy jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, zaraz się upiecze.
Ja mam pół staka żelaza prawie, więc...
Aha, no to bardzo... Oj, myślałam, że już rączką kopiesz, ale dobra. No to bardzo fajnie.
O, ten miedź.
No.
Ja miedzi nie biorę.
Okej. Tutaj sobie wezmę jedzonku, jedzonku, jemy, jemy jedzonku.
Ile ja w ogóle mam kilofów przy sobie, tak?
Super, mam jedzonko zjedzone. Okej, bierzemy łódeczkę. I teraz, ludziska, jest ważna sprawa. Bierzemy villagera w łódeczkę. Najlepiej, żeby to był cały czas ten sam poziom. To by było najlepiej.
Dokładnie, dokładnie.
O, o, o!
O!
Mamy wariata w łódce. Dobra, i czekajcie. I teraz się będziemy jakby... O, o, o. I teraz wychodzę. Będziemy tutaj cały czas robić jakby normalną dróżkę, żeby jakby nie tutaj ten villager przypadkiem, no. Tylko jak tu się robiło tłok? Nie pamiętam, jak się robiło tłok, ale zaraz zobaczę tutaj w enchant.
Diaksy?
Diaksy następny, super! No naprawdę, kozak.
A najlepiej, bo tu nie możemy cheatować, więc...
No właśnie, więc tutaj diaksy się bardzo przydadzą. No po prostu się przydadzą. Nawet na każdym survivalu diaksy są przydatne.
Dobra, więcej niż 3, więcej niż 2.
Zobaczę, jak się robi tłok.
Więcej niż 4 mamy już.
Tłok. Jak się robi tłok? Jak się robi tłok? Jak się robi tłok? Halo? Halo, halo. Jak się robi tłok? Tłok? Poczekajcie, ludziska, ja tutaj sprawdzę jakby...
Ja bym teraz miał jedwabny dotyk, o ja.
<clears throat> Jak się robi tłok? No, to byśmy sobie to zostawili, aż byśmy mieli, wiesz, szczęście 3. Ale dobra. Jak się robi tłok? Naprawdę, Liska, zapomniałam, jak się robi tłok i po prostu no. Muszę zobaczyć, jak się robi tłok. Tłok, tłok, tłok.
Zrobiłaś cięcie?
Tłok, aha, okej.
Co ty nie umiesz robić cięć?
Tłoku nie umiem robić. Drewno, drewno mamy. Cobblestone. Tak, jest tak. Tutaj nagryw. No to ludziska, tłok, to redstone. Redstone, redstone. Redstone'a nie mamy, bo my go nie kopaliśmy.
Dobra, ja ci tam mam tutaj. Wyjdź do kopalni, wyjdź.
Ja. Zapomniałam kompletnie, że redstone nam się by przydał.
A ile chcesz?
No, jeden.
Jeden redstone tylko?
No, w sumie jest dwa. Żeby mi...
No to ja mam 26.
Dobra, daj mi wszystko. Gdzie... A, dobra, nie, dobra, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź.
No jak...
Ja tutaj mam już redstone, dobra. Sobie wykopię trochę w sumie więcej, przyda się. Więc dobra. 10 na pewno wystarczy. Więc
Ja tam dalej idę szukać diaksów. Ile mamy? 6.
6 diamentów to bardzo dobry wynik.
6, 7, bo jeszcze mamy jedną w skrzynce, pamiętasz?
Tak, no to mamy 7, to naprawdę 7, bo jedną mamy w skrzynce, zaraz wam pokażę. I po prostu no, stać już nas na enchanting, więc bardzo fajnie, bo do enchantingu przypominam, że są potrzebne dwie jakby, dwa diamenty, 4 obsydiany oraz...
Diaksy?
Ja, ale fart. Dobra, ja już z tobą, Bartek, nigdy nie kopię.
Ja sam kopię, tak?
No właśnie.
Ale ty jesteś! O, ja mam sam kopać? Weź. Ja.
Nie, chodzi o to, że jak ze mną kopiesz, to w ogóle nigdy nie znajdujemy diamentów. <laughs> O to chodzi.
Więc ja mam sam kopać, tak?
No, ty jesteś dobry w kopaniu po prostu.
<laughs> A, tak, bo mam też serwer z moimi kolegami na przykład.
To daj nick.
To właśnie tam ja jestem górnikiem, mój kolega jest alchemikiem, a mój drugi kolega jest takim, który ten enchantuje wszystko i tak, tak, wiesz.
Jak się robi tłok? Halo. Tłok. O, gitara, gitara. Tłok? Tak, tak, tak. Jeszcze żelazo. Aha, żelazo.
To weź sobie tam, bo mamy jeden stack. Ale i dalej mam jedną sztabkę też, mam jedną sztabkę.
Tak.
<laughs>
Ach, no idealnie, faktycznie.
Ile mamy diaksów?
Dobra, to stawiamy.
12! O ja boy! Nie, no po prostu to jest szczęśliwy nasz dzień, nie?
Ja. Tak, to się chyba robiło tak, czy jak? Halo? Nie, to się nie tak robiło. Nie, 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 nie. Nie, to się nie tak robiło. Nie, nie. Nie, tak się nie robiło, Zuzia. Wiem, że się tak nie robiło, to się robiło tak. Tak, tak. <laughs> Dzięki, tłoczek. Mamy i jak się robiło? Ja naprawdę...
No, ja naprawdę jakby nie wiem po prostu jak chcę ten ogarnąć i sobie to zrobię. Oj, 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 oj. Sobie to ogarnę, bo za niedługo kończy się filmik, więc no. Za niedługo, więc no, jakby sobie to ogarnę już poza filmem, ale po prostu, no. Tutaj jakby,
Oczywiście nie zapominajcie o subie i łapce w górę.
no właśnie, bo to się bardzo przyda, żeby rozwijać ten kanał i żeby po prostu go rozwijać.
Dobra, ja już mam stak żelaza, więc ja wracam.
Okej, ja tutaj stawiam jakby tutaj, o, to musimy zamienić na normalnego dirta. No i zaraz się kończy, Bartek tylko przyjdzie, żeby razem ze mną się pożegnać i po prostu no, kończymy ten filmik. Ale oj, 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 no dawaj, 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 wjeżdżamy na niego. I kliknij dźwignię, Zuzia. Dźwignia, halo. Dobra, dzięki dźwignia. I podciągnęła go, jazda, jazda dalej.
Już idę, już idę.
Dobra, tutaj lecimy po ten tłoczek. Rozwalamy tłoczek, to się chyba rozwala siekierką, nie, kilofem, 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 tak. Kilofem się rozwala, tutaj sobie weźmiemy tam oczywiście. I stawiamy dalej i no, ja już sobie poza odcinkiem jakieś dobre enchanty dam i po prostu no, jakby, żeby was już po pierwsze nie zanudzać, po drugie film za długo już trwa, więc po prostu
Ja chyba nie dojdę, albo dojdę.
dojdziesz, dojdziesz. Ja już tutaj zostawiam tego villagera, idę, bo Bartek już dochodzi. No i co? Ja wam przypominam, zostawcie łapkę, zostawcie suba. No i patrzcie, no i patrzcie, no i patrzcie. Ja tutaj jestem, patrz, Bartek, zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie.
Czekaj chwilę.
O, o, o. Cheese!